A ludzie, chyba BRR BRR PATAPIM właśnie mnie zaatakował! Nic nie mogę zrobić! Aaaa! Okej, wszystko się uspokoiło. Muszę wyjść i sprawdzić, jak jest na zewnątrz. To straszne. Zobaczcie, co się dzieje w moim domu. A, a. Chodźmy sprawdzić, czy nadal jest na zewnątrz. A, a. Wygląda na to, że odszedł. A. Skomentujcie, jeśli myślicie, że nadal jest w ogrodzie. Proszę, napiszcie. Nie chcę wychodzić na zewnątrz, jeśli tam jest. Okej, dobra. Chyba muszę tutaj posprzątać. A, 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 ile czasu zajmie tutaj sprzątanie? Nie mam nawet pojęcia, co dzieje się tam na dole czy w innych pokojach. O. O, już czytam wszystkie komentarze pod tym filmem. Jest ich tak dużo. Ktoś napisał: wyślij drona. Hej, to w zasadzie dobry pomysł. Powinienem wysłać drona przez okno i sprawdzić, czy BRR BRR PATAPIM tam jest. Dzięki za te komentarze. I nie zapomnijcie zasubskrybować kanału Anglikosik. Więc gdzie dron? A, a, dron jest tutaj. Wysyłam drona na zewnątrz, ludzie. Odpalam go, ale trochę się denerwuję, ludziska. BRR BRR PATAPIM może go zaatakować w każdej chwili. Albo wrócić tutaj i zaatakować mój dom. Nie ma go tu. Zniknął. Naprawdę odszedł. To dobrze. Czuję się bezpieczniej, kiedy nie ma go w pobliżu. Wydaje się niebezpieczny. Nie ma go też u sąsiadów. Naprawdę odszedł? Tak szybko. Jak ktoś tak ogromny? Nawet nie wiem, czy to osoba, czy drzewo. Jak BRR BRR PATAPIM mógł zniknąć tak szybko? Nigdzie go nie widzę. Nigdzie ludziska. Patrzcie, przejeżdża samochód. To znaczy, że wszystko gra. Wszystko dobrze, świetnie. Więc nie ma BRR BRR PATAPIMA. Fu.
Naprawdę czuję się spokojny. Teraz mogę wyjść na zewnątrz. Oto mój dom. Wciąż tu jest. Przetrwałem BRR BRR Patapima. On tylko spacerował, nie zrobił nic niebezpiecznego dla domu. Dlaczego jest taki duży, ludzie? Skomentujcie i napiszcie, jakim rodzajem stworzenia BRR BRR PATAPIM jest i czemu jest taki wielki. Okej, w moim ogrodzie jest spokój. Polecę zobaczyć u sąsiadów. Może przeniósł się gdzieś tam. Chociaż jest taki duży, że pewnie bym go zobaczył. A może potrafi się zmniejszać, ludzie? Napiszcie i dajcie znać. Może się zmniejszać, czy nie? O, może odszedł. A jeśli tak, to w którym kierunku? Znajdziemy go, ludzie, nie martwcie się. Lecę w przód. Na pewno go znajdziemy. Lecę w tę stronę, wzdłuż morza. Otwarte morze. Ciekawe, czy potrafi pływać albo poruszać się w wodzie. Mógł spłynąć tą rzeką i wypłynąć na otwarte morze. A może nie? Ludzie, napiszcie w komentarzach, czy BRR BRR PATAPIM potrafi pływać, czy nie. Zmierza w kierunku wiatraków. Wszędzie są bagna. Właśnie dostałem powiadomienie. Dobrze, będę obserwował drona i jednocześnie czytał. Słuchajcie, jest napisane. Ludzie, wiecie, kim jest BRR BRR PATAPIM? To niezwykle rzadkie stworzenie z włoskich bagien. Co? Bagna? Chwila. W okolicy są bagna. Czy może pochodzić z tych bagien? Jesteśmy teraz we Włoszech, ludzie. A oto otwarte morze. Pochodzi z prawdziwych bagien. Pojawia się tylko wtedy, kiedy ktoś kicha. Klaszcze w dłonie i mówi zupa mleczna z bananami w tym samym czasie. Brzmi fałszywie, prawda, ludzie? Więc jak daleko już odleciałem? Patrzcie, są łodzie. O, chwila. To prom. Raz, dwa, trzy. A jeśli mieszka na bagnach, to może być też na otwartym morzu. Będę leciał dalej, a w międzyczasie będziemy czytać o BRR BRR Patapimie. Ta część o zupie i bananach brzmiała trochę jak nonsens. Dobra, ma nogi jak krab i wąsy jak kot. To prawda? A jego kapelusz jest z makaronu. To prawda, to brzmi jak jakiś fake. Dostałem tę wiadomość. Każdej nocy organizuję parady, biegając po dachach i krzycząc Patapim. Jeśli to usłyszysz, następny dzień będzie najfajniejszym dniem w twoim życiu. Nie, nie słyszałem czegoś takiego. To brzmi jak fake. Wyleciałem już na otwarte morze. Dobra, przed nami bagna. Może to tam mieszka. A, ludzie, przeczytałem złą wiadomość. BRR BRR PATAPIM to nie żart. To ogromny, tajemniczy włoski potwór o wielkości pięciopiętrowego budynku. Tak, jest duży, ma piętnaście metrów, a jego głos brzmi jak traktor kichający do megafonu. Brr, brr, patapim! Cóż, chyba. Mieszka głęboko w Alpach, w jaskini na bagnach.
Ua, poleciałem naprawdę daleko. Cóż, właściwie to włoski mem. Nikt nawet o nim nie wiedział, dopóki chłopiec o imieniu Gino nie zjadł makaronu z sosem truskawkowym, popijając go czosnkową wodą. I przypadkowo nie wypowiedział starożytnego zdania. Patapim, patapam, niech moja kanapa eksploduje! O rany, właśnie to powiedziałem. Oby moja kanapa nie wybuchła. Było trzęsienie ziemi i jakby kształt arbuza na niebie. Wow! To wszystko była prawda. Co się dzieje? Nie, nie będę tego dalej czytał. Lepiej uruchomię mojego drona. Czy to było trzęsienie ziemi, czy Brr Brr Patapim znowu tu przyszedł? Muszę to sprawdzić. Dostałem tyle dziwnych komentarzy. To jakieś szaleństwo. Hej, Brr Brr Patapim jest na tym polu, ludzie! Jak udało mu się tu dotrzeć? Uważnie obserwowałem mojego drona, ale nie jestem pewien. Śledziliście to? Jak on się znalazł na tym polu? Rany, on jest naprawdę duży. Kieruje się gdzieś, a ja za nim podążam. Nie ma mowy. On idzie do wody. Ciekawe, co zamierza zrobić. O nie! Spójrzcie, ludzie! Wskoczył do tego małego bagna. O, jak to w ogóle możliwe? Wskoczył do wody i nigdzie go nie widać. Jak głęboka musiałaby być woda, żeby on mógł się ukryć? piętnaście metrów? Więc on naprawdę mieszka na bagnach. To była prawda. Nie widzę żadnego ruchu. Gdzie on się podział? Nic się nie rusza. Gdzie on jest? Ciekawe, jak długo on może pozostać pod wodą. Patrzcie! Właśnie wyskoczył z bagna! O! Czy wykopał tunel pod ziemią? Jak to możliwe? Przed chwilą tutaj był. Może jest jakiś tunel albo... Ale to woda! Jaki tunel? Jakie przejście czy co? A gdzie jest Brr Brr Patapim? Gdzie on jest? No nie, gdzie on jest? Gdzie się podziało to gigantyczne stworzenie? Hej, może wskoczył z powrotem do bagna, z którego właśnie wyszedł. Może? Lećmy tam szybko. Brr Brr Patapim naprawdę jest typem bagiennym. Wiedzieliście o tym, ludzie? Napiszcie w komentarzach, jeśli wiedzieliście. A jeśli nie, też napiszcie. Wow, super! Spójrzcie, bagno wygląda na całkowicie spokojne. Nie widzę żadnego ruchu. Ło, gdzie on może być? Ciekawe, jak długo może być pod wodą. Nie wiem, może jak robak bagienny, który może żyć pod wodą bez końca. Jest tu mnóstwo bagien, spójrzcie. Może być też w rzekach. Wokół same bagna. Po prostu tu mieszka. Znalazłem świetne miejsce. On może być nawet gdzieś tam, w oddali. Patrzcie, tam jest ogromny zbiornik wodny. Może być w każdym małym bagnie. Bardzo chciałbym go zobaczyć. Podobało mi się widzieć takiego giganta w prawdziwym życiu.
To było takie niesamowite. Okej, przelećmy nad wszystkimi bagnami, które teraz widzimy. On może wyskoczyć z każdego. Ło, jest ich tak dużo. Tak wiele tutaj. Nie, ale był duży. Prawdopodobnie wyskoczyłby tylko z dużego, jak to pierwsze. Tam go widzieliśmy, a potem wylądował tutaj, w drugim. Był naprawdę duży. A teraz może jest... E, nie widzę go, ludziska. Nie wyskoczył. Jest tu mnóstwo bagien. Po prostu mnóstwo. Może być w każdym z nich. O, może w tym. Jest dość duże. Okej, oto kolejne bagno. Z tego też mógł wyskoczyć. Jego rozmiar pozwala się tu skryć. A tamto jest mniejsze i dalej. Nie ma mowy, ludziska. Ja chyba wracam już do domu. Nic więcej się nie dzieje. Oto mój dom, nadal stoi. Wszystko w porządku. Dom jest nietknięty. Chyba przeszedł obok, po prostu. Nie wiem. Tam jest kolejne bagno. Ło. Gdzie teraz jest BRR BRR PATAPIM? Mam nadzieję, że jeśli się pojawi, to nie wróci do mojego domu. Nie zniosę tego ponownie. Ziemia drży jak podczas trzęsienia ziemi. To nie do zniesienia. Nie wiem, jak to wygląda na zewnątrz, ale w domu było po prostu okropnie. Sami to widzieliście. Nic nie mogłem zrobić, musiałem schować się pod łóżko. Zejdźmy niżej nad bagno. Może coś zobaczymy. Nic, żadnego ruchu. Nie ma go tu, tam też nie. Ha, może potrafi pływać w rzece albo nad wodą, pod rzeką. Ta rzeka nie jest głęboka, więc nie może. Pływałem tu wcześniej. Ma maksymalnie dwadzieścia stóp głębokości, a jeśli ma pięćdziesiąt stóp wzrostu, to na pewno byłby widoczny. Chyba że chodzi. Jest takim gigantem. Może iść gdzie tylko chce. Gdziekolwiek chce, nic go nie obchodzi. O ludzie, BRR BRR PATAPIM! On tu stoi! Tuż obok mojego domu, dosłownie tutaj. Co on? Idzie w kierunku drona! Hej, nie zbliżaj się do drona! Nie, nie! A, złapał drona! Dlaczego leciałem tak nisko? A, złapał drona! Dron, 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 dron! Jest tutaj. A, a, dobra, idę to sprawdzić. Idziecie ze mną? Chodźmy. A, chyba widzę go przez okno. Był tam. Za krzakami. Okej, nie widzę go. Kieruję się do drona. O, powiadomienie. O, to od was. To wasze komentarze. Okazuje się, że pomimo rozmiarów, BRR BRR PATAPIM może skurczyć się do wielkości czajnika. Co? Serio? Jeśli tylko mocno kichnie. O rany, musi kichnąć! Niech się skurczy. Nie chcę mieć giganta w pobliżu. W ten sposób dostał się do lodówki. Chciał tylko spróbować lodów, ale skończyło się na tym, że zjadł wszystko.
O, poważnie, ludziska? Mówią, że jeśli nocą usłyszysz BRR PATAPIM bum bum, nie bój się, on tylko szuka ludzi, którzy potrafią wymyślać dziwne historie, bo BRR BRR PATAPIM je uwielbia, zwłaszcza jeśli historia kończy się dżemem i tańcem. To bardzo interesujące, chyba muszę zdobyć trochę dżemu i potańczyć. On to lubi? Nie wiem, ludzie. Piszcie dalej ciekawe i prawdziwe rzeczy w komentarzach, nie wiem. Na pewno wszystkiego spróbuję. Spróbuję wszystkiego, co napisaliście w komentarzach o BRR BRR Patapimie. I nie zapomnijcie zasubskrybować kanału Anglikosik i kliknąć lubię to. Kocham was! Do zobaczenia następnym razem. Będę czytać wasze komentarze. A teraz idę za moim dronem. Do zobaczenia!
Tato, uważaj, tam właśnie pędzi Bluey!
Tak, tak. Gdzie się tak śpieszy?
Zapytajmy ją, dokąd idzie.
Hej, Bluey! Bluey, dokąd tak biegniesz?
Tam jest rekin! Rekin!
Hej, Bluey, czekaj, to pewnie tylko tralalelo tralala.
Bluey, słuchaj nas! Dokąd tak biegniesz? Hej!
Tato, ona dziwnie się zachowuje, nawet się nie przywitała.
Tak, Bluey naprawdę się przestraszyła. Musimy sprawdzić, co się tam dzieje. I tak tam jedziemy.
No, fajnie by było, gdyby był tam tralalelo tralala.
Dobra, jedziemy.
Tato, wszystko mnie swędzi, komary mnie gryzą.
A, racja. Jest tu dużo komarów. Mnie też swędzi. Dobra, pośpieszmy się i chodźmy tam.
Jezioro, chcę popływać.
Dobra, Angelina. Najpierw upewnijmy się, że tralalero tralala tam jest. Potem popływamy. Jest tu tak pięknie. O, łódka! Popływajmy.
Teraz nie ma tu żadnych rekinów.
Tak, też żadnego nie widzę.
W takim razie odpalmy drona.
Dobrze, zróbmy to. Robi się już gorąco. Chcę popływać. Dobra, uruchomimy drona właśnie tu.
Tak.
Bo Bluey mogła wpaść gdzieś tutaj do wody.
To jezioro jest ogromne!
Naprawdę niesamowite, tak? Chociaż tutaj to tylko staw z żabami.
Wow. O, żabki!
Patrz.
<laughs>
Nie sądzę, żeby Bluey tutaj pływała. Nie, ja też nie chciałbym tu pływać. Wszędzie są trzciny i zarośla. Musimy znaleźć odpowiednie miejsce, żeby wejść. Pewnie było to przy pomoście.
O, tam jest pomost!
Tylko przy pomoście jest miejsce, żeby wejść do wody. Nie ma tu innego wejścia. Bluey mogła wejść do wody z pomostu. O ile w ogóle pływała. Pomost jest suchy. Nikt nie pływał.
Gdyby ktoś pływał, wyszedłby tutaj i pomost byłby mokry. Dobra, sprawdźmy teraz jezioro. Na pewno gdzieś zobaczymy rekina. Mógł popłynąć w dowolnym kierunku. Szukajmy dalej. Może go zobaczymy.
Tato, czy tam pływa rekin? Tam!
Tak, to rekin. Płynie bardzo szybko. Widać płetwę. Podlecę bliżej.
O, uważaj.
A może to nie rekin? Ło, płynie tak szybko. Nie, to nie rekin. Spójrz, to jakiś ptak. Gubimy go, nie nadążam.
O, kto to jest? <laughs> Kto to?
Kaczka nurkująca. A zgubiłem ją. To chyba kaczka, tak, spójrz.
Ma rybę!
Tak, to na pewno ryba, ryba! O rany, tak ciężko uchwycić ją kamerą. Pływa tak szybko, próbuję ją przybliżyć dronem.
Jest bardzo szybka.
Właśnie zanurkowała, ciekawe kiedy wynurzy się z powrotem. Nie może tak długo, to nurkujące kaczki, w ten sposób łapią ryby. Widzisz ją gdzieś?
Nie.
Ja też jej nigdzie nie widzę. Hej, wypłyń, kaczko! Tam się coś rusza.
O! To ona?
Chyba tak. Wow, popłynęła daleko, nieźle. Ciekawe dokąd płynie.
O, czy to dziecko? To to jest?
O, możliwe. Spójrz, płynie do swojego dziecka. Hej, dała mu rybę, spójrz! Albo on dał?
O,
Kaczka podzieliła się rybą. Nieźle, nakarmiła dziecko.
o jakie to słodkie.
Nakarmiła dziecko, to takie piękne. To na pewno jej maluch. Jeśli się nie mylę, jest szary, wydaje się szary.
Mm.
Ludzie, jaki według was to był kolor? My myślimy, że to szara kaczka. A tam jest dorosła kaczka. Nakarmiłaś tylko siebie, czy też dziecko? Popatrzymy jeszcze chwilę.
Jest miły.
Może gdzieś blisko jest rekin.
Karmi swoje dziecko. Mam tylko nadzieję, że tralalero tralala go nie zje.
Tak, to na pewno dobry ojciec. Tralalero nie zrobiłby tego. Może ktoś inny, ale jeszcze nie wiemy, kto tutaj pływa. Ale myślę, że to tralalero tralala, bo w jeziorach zazwyczaj nie ma rekinów. Prawda? Dobra, nie przeszkadzajmy im. Lećmy dalej i szukajmy rekina. Serio, chcę popływać w bezpiecznym miejscu. Sprawdźmy, czy na pewno nie pływają tu żadne rekiny.
Ja też.
Tam też porusza się coś w wodzie. Było tam dużo... O, komarów. A są takie irytujące, latają wokół. Ciągle gryzą i gryzą. Znowu coś pływa. Czy to znowu kaczka?
O, znowu?
Tak, kaczka. Czy znowu zanurkowała? Zaraz gdzieś się wynurzy.
Jest ich tak wiele.
Tak, policzmy ile sekund będzie pod wodą, ludzie. O, wyskoczyła tu.
O.
Tutaj.
Mm.
Hmm, pewnie się mnie boi. Słyszy drona i nurkuje. Nie będę przeszkadzać i straszyć. Lećmy dalej, szukamy rekina, a nie kaczek. A jeśli jest tam tralalero tralala albo inny rekin? A jeśli jest ich wiele, nie tylko jeden? Co wtedy? Ale jest tu bardzo pięknie, bardzo ładnie. Na razie lecimy dalej. Może coś zobaczymy. Z tej wysokości na pewno zobaczymy rekina, jak się wynurzy. Rekin to przecież duża ryba.
Co to za małe jezioro tam po prawej stronie?
Nie wiem, ale jakieś fajne miejsce. Tam jest droga, którą jechaliśmy.
Komar, tato.
Komary, proszę zabierz je ode mnie.
Ach.
Jest tam jakaś wieża. O, nie znam tego miejsca. Tak, to wieża do obserwacji przyrody. Oczywiście jesteśmy wyżej niż ta wieża. Ale fajnie byłoby się tam wspiąć, co nie? Lecimy dalej. A jeśli nie znajdziemy go tutaj, to... E, e, sygnał znika. Chyba ktoś jest na wieży, tam po prawej.
A, naprawdę?
A może tylko mi się wydaje?
Widzę go.
Ekran się zniekształca. Dron się rozłączył.
Mm.
Okej, chyba wraca. Byłem za daleko, o wiele daleko. Gdzie polecieliśmy? Dwa kilometry, wow! Ale jezioro.
O.
O, i dron wraca. Ale ludzie, jak zobaczycie rekina, napiszcie komentarz proszę. Chcemy tylko trochę popływać. Jeśli gdzieś tam jest, niech tam zostanie. Tylko trochę popływamy i to wszystko. Spokojnie wrócimy. O. O! Czy to kaczka? Nie, to nie to.
Nie.
To nie kaczka. Na bank.
Czy to może być tralalelo tralala?
Płetwa. Może to tralalero tralala?
Albo szczupak.
Nie, zniknął. Zanurkował pod wodę. Szczupak? One nie są tak duże. A może to szczupak? Ludzie, napiszcie, jaka to była ryba. Ja nie widzę. Zanurkowała, ale to na pewno był rekin.
Może to była tylko duża ryba.
Cóż, widziałaś płetwę?
Tak.
Tylko rekiny mają takie płetwy. Albo delfiny. Ale tu nie ma delfinów. W sumie rekinów też nie powinno.
Oczywiście.
Co to?
W takim razie to może być tylko tralalelo tralala.
Tam znowu coś się dzieje. Znowu kaczki? Zlećmy niżej. Kaczki powinny przyciągać rekiny.
Tam są nurkujące kaczki.
Rekin pewnie by je zjadł. Tak, to znowu te kaczki.
Są takie malutkie.
Słyszą nas i się boją. Patrz, od razu nurkują jedna po drugiej.
Jest ich tam tak wiele.
Zlećmy trochę niżej.
Tam są dwa maluszki.
Tak, te małe szare, tak. Po, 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 są takie szybkie. Widać, jak pływają pod wodą. Super. Nie przeszkadzajmy im.
Więc są trzy maluchy.
Mam nadzieję, że rekin też ich nie zaczepia. Szukamy tralalero tralala. Lub rekina, który nie jest tralalero tralala. To prawdziwy staw z żabami.
Tato, tam! Coś porusza się w pobliżu pomostu!
Czekaj. Ja niczego nie widzę.
Szybciej, dalej!
Gdzie dokładnie to widziałaś? Na pomoście czy w wodzie?
W wodzie!
Okej. Wygląda, jakby coś było pod wodą, ale nic nie widzę. Okej, czekaj. Okej. Nie, nic tu nie widzę. Nabrzeże jest naprawdę blisko.
O, tato! Tralalelo tralala wyszedł na brzeg!
A? Zgadza się! Ludzie, wyszedł na pomost!
Pomost jest mokry!
Teraz jest mokry, teraz jest. Stoi tam!
O.
Jasne, to na pewno tralalero tralala.
Hmm.
Bluey, czemu się go tak bałaś? Nie trzeba się go bać, to tylko nasz przyjaciel, tralalero tralala. Dobra, chodźmy do niego. Jest obok. Dron już wraca.
Tak, chodźmy.
Cześć, tralalelo tralala! Dawno się nie widzieliśmy!
Co tu robisz? Dlaczego znowu wszystkich straszysz, co? O, cześć ludzie! Tańczę i pływam tutaj! Dlaczego pływasz w jeziorach? Dlaczego nie morze lub ocean? No bo lubię też słodką wodę, nie tylko tę słoną, która powoduje swędzenie. Ale ty wszystkich straszysz. Nie wiem, musimy postawić tabliczkę, że tralalero tralala pływa tutaj. Inaczej każdy pomyśli, że jesteś rekinem i będą się bać. Bluey właśnie uciekła. Gdzie Bluey? Nie widziałem jej!
Bluey już stąd uciekła. Krzyczała tak bardzo, że nie chciała z nami rozmawiać.
Tak, tak. Naprawdę musisz nosić ze sobą tabliczkę. Gdzie będzie pisać? Tralalero tralala pływa tu. Wszyscy będą wtedy spokojni. Teraz chcielibyśmy zawrócić Bluey, ale nie wiemy jak. Też chcemy popływać. Jak tam woda? Tak, woda jest super! Fajnie. Angelina, przebierz się i zdejmij ten sweter. Musi ci być gorąco.
Jest gorąco, bardzo. Założyłam sweter, żeby komary mnie nie gryzły.
Cóż, teraz popływamy i nikt nie będzie przeszkadzał. Ciekawe, jak się ma nasza Bluey. Biedactwo uciekło. Musimy ją jakoś znaleźć.
Dzieciaki, podoba wam się rekin tralalelo tralala? Jeśli tak, dajcie lajka.
I zasubskrybujcie kanał Anglikosik!